Hej, ja jestem Nefezor i w tym materiale ogarniemy sobie Guild Warsowego Battle Passa, czyli Wizard's Vaulta. Co tutaj robić? Te wszystkie zakładki sobie omówimy, punkciki, co kupować za punkty i o co chodzi z Legacy Rewardem. Generalnie na początku będziecie mieli opcję wyboru P V E, P V P albo W V W i to są misje, które będziecie dostawać. Jak nie gracie dużo P V P i W V W, to sobie to odznaczcie i będzie Wam łatwiej robić te wszystkie misje, no bo będziecie dostawali tylko te z P V E. W Wizard's Vaulcie mamy trzy rodzaje misji, są daily, czyli dzienne, weekly, czyli tygodniowe i special, czyli takie sezonowe. W górnym prawym rogu mamy odliczanie, zawsze do resetu. Kiedy jest reset, mamy jedenaście godzin, cztery dni i czterdzieści siedem dni. To ostatnie odliczanie jest bardzo fajne, bo pokazuje nam, kiedy będzie kolejna aktualizacja do najnowszego dodatku. Dodatki są co rok i co kwartał jest aktualizacja, więc za czterdzieści siedem dni będzie kolejny update i w tym kolejnym update'cie na przykład będzie raid. Więc bardzo fajnie można sobie tutaj to sprawdzać. No i oczywiście możecie tutaj kliknąć na to oczko, to będzie Wam pokazywało, śledziło tę misję. Jak nie chcecie, to nie. I każda misja jest bardzo fajnie opisana. Jak niektóre misje, na przykład tutaj mamy Fractals of the Mist. Możecie nie wiedzieć, gdzie to jest, no to wtedy możecie też na ten kompas kliknąć, no i to Wam pokaże, gdzie są fraktale. Dalej przechodzimy do punktów. Oczywiście jak porobicie tę misję, to dostajecie punkciki. Klikacie, odbieracie i tutaj się magazynują. Możecie mieć maksymalnie tysiąc trzysta, jak już macie tysiąc trzysta albo nawet tysiąc czterysta powiedzmy, albo tysiąc sześćset możecie mieć, bo w momencie jak odbieracie, no to macie nadwyżkę, ale potem już nie, nie będziecie mogli kolejnych punktów odbierać. Kolejna rzecz z punktami to, że one przechodzą między sezonami, więc jak macie tysiąc trzysta na koniec sezonu, no to one przejdą na kolejny sezon i będziecie mogli sobie tam wykupić co chcecie już w nowym sezonie, więc nie musicie ich wydawać przed sezonem, bo one wam znikną. Dalej przechodzimy na Astral Rewardy, czyli nagrody, które możemy zakupić za nafarmione punkty. U góry mamy tak zwane ekskluzywy i one zmieniają się co sezon. Jeśli oczywiście nie zdążycie ich kupić, no to trafiają one do Legacy Rewarda i możecie to sobie nadrobić, przy czym one są wtedy troszkę droższe. Też można przejrzeć, jak te nagrody wyglądały w poprzednich sezonach. Tutaj mamy skina do gryfa, była jakaś infuzja, glider, krzesełko, no i generalnie tutaj też mamy skina do skimmera. Też macie opisane, że na te ekskluzywy i na niektóre nagrody poniżej w tym przypadku jest wymagany dodatek Janthir Wilds. Zjeżdżając niżej mamy dużo więcej nagród, one się nie zmieniają co sezon, tylko się odnawiają. Możecie to na przykład wszystko wykupić i na kolejnym sezonie będzie to znowu.
I omówimy sobie te wszystkie nagrody, które się opłaca kupować, które nie. Tutaj generalnie jest bardzo dużo golda na start, jak wbiliście osiemdziesiąty level, nie macie golda, to naprawdę skupcie się na wykonywaniu tych misji, zbieraniu punktów, bo kilkaset golda na początku możecie tutaj stąd wycisnąć i będziecie mieli na pierwszy crafting, ascendowy equipment, na co chcecie. Zaczynamy od Mystic Coina, jeden kosztuje dziewięć punktów i możemy ich kupić sześćdziesiąt. Zaraz sprawdzimy, ile jest jeden Mystic Coin wart. jeden dziewięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt, mamy sto osiemnaście golda, czyli po odjęciu podatku z trading posta, który wynosi piętnaście procent, będziecie mieli tutaj sto golda na czysto z samych Mystic Coinów. Kolejna rzecz, na której skupiamy się, to Bag of Gold i tutaj mówimy oczywiście o tym tańszym. Maksymalnie możemy kupić dziewięćdziesiąt, czyli wydamy także pięćset czterdzieści punktów i mamy za to dziewięćdziesiąt golda, czyli w sumie mamy już sto dziewięćdziesiąt. Jak wykupicie Mystic Coiny i golda, to zaczynacie kupować wtedy Bagi of Laurels. Jest ich w sumie sto pięćdziesiąt, jeden kosztuje dziesięć, więc będziecie musieli na to wydać tysiąc pięćset punktów i te laury potem wymieniacie na materiały, które sprzedacie na trading poście. Aby sprawdzić, które materiały kupić, wchodzicie na stronę G W dwa Efficiency, link będziecie mieli oczywiście w opisie. Wchodzimy na Currency, tutaj też możecie sobie inne currency posprawdzać, no ale klikniemy Laurels i jak widzicie, jeden laurel kosztuje dziewięćdziesiąt cztery silvera. I to już jest po odjęciu podatku z trading posta. Więc mając sto pięćdziesiąt laurów możemy policzyć jakieś sto czterdzieści golda, więc w sumie mamy już trzysta trzydzieści golda. Kolejne do kupienia byłyby Heavy Crafting Bagi, no ale to musicie mieć Janthir Wilds dodatek. Kupujecie ich trzydzieści i kolejny już został nam tylko Bag of Coins, ten zwykły, bo już generalnie tutaj nie ma żadnych takich przedmiotów, które możemy przekonwertować na czystego golda. I na koniec przyjrzymy sobie resztę nagród, ponieważ jest tutaj całkiem dużo ciekawych opcji, w szczególności dla nowych graczy. Lecimy od początku, Legendary Starter Kit Set pięć. Ja mam go zablokowanego, także skorzystamy ze strony wiki, to jest piąteczka. No i mamy tutaj do wyboru Starter Kit na Juggernauta, na Incineratora, na Twilighta albo na broń podwodną Kotaki, to jest Spear. Bo teraz wyszedł Spear do G W, że na lądzie można używać, więc dali Speara. No i generalnie to wygląda tak, że mamy taki starter i jak planujecie robić jedną z tych czterech legendarek, no to macie taki starter kit i tutaj mamy prekursor, jest Gift of Juggernaut, a także Gift of Might albo Magic. I to jest randomowo, jak dostaniecie Gift of Might, to chyba jest lepiej niż Magic, bo któryś był droższy, no ale generalnie tak z trzysta czterysta golda w tym kicie jest. I macie taki starter, no ale oczywiście jak robicie legendarkę, no to będziecie musieli zrobić całą mapę, te wszystkie gifty jeszcze porobić i tak dalej. Więc to jest tylko taka zachęta, żeby zrobić tą, e, legendarkę, no takie ułatwienie po prostu, no bo wiadomo, legendarkę też możecie zrobić i na przykład ją sprzedać, no i zarobicie. Zobaczmy takiego Incineratora G W dwa Efficiency.
Tutaj jest taki bardzo fajny kalkulator. Zaraz nam podliczy, jaki będzie koszt i za ile będziemy mogli taką legendarkę potencjalnie sprzedać. O, koszt wytworzenia to jest tysiąc trzysta, sell profit to jest sto golda. Taki mały profit jest dlatego, że ten incinerator teraz jest na tym starter kicie i pewnie dużo osób właśnie go crafci, żeby go sprzedać, więc się zapchał trochę na trading poście. No ale tutaj nie są oczywiście doliczone te rzeczy, które byśmy mieli z kita, więc no Spark trzydzieści golda, te prekursory strasznie spadły. No ale Gift of Incinerator, tutaj już mamy dwieście sześćdziesiąt dwa golda, czyli tutaj już jest trzysta golda w tych dwóch rzeczach i do tego jeszcze dostajemy Gift of Might albo Gift of Magic. No to już mamy tutaj albo dwieście pięćdziesiąt, albo sto osiemdziesiąt, czyli tutaj było trzysta, czyli mamy w okolicach pięciuset golda zaoszczędzone. Więc profit to nie jest sto, tylko sześćset golda. Dalej mamy Tomes of Knowledge i te książki oczywiście wykorzystujemy, żeby levelować sobie postać od pierwszego do osiemdziesiątego. Ale jeśli na przykład potrzebujecie Spirit Shardów do czegoś, do jakiegoś tam craftingu, no to możecie te książki kupić i je zjeść. Jak macie osiemdziesiąty level, no to te książki zamiast levela dają wam Spirit Shardy. Black Lion Mastery Coffer pomijamy, tutaj nic ciekawego nie ma. Essence of Luck tak samo pomijamy. Large Crafting Bagi tak samo pomijamy. Kolejny jest Lesser Essence of Gold, to kupujecie już jak naprawdę nie macie na co wydawać tych punktów. I tak raczej się nie opłaca, bo lepiej jest te tysiąc punktów przeznaczyć na kupno tutaj tego golda i macie trzydzieści golda od razu, a jak mielibyście kupić to za tysiąc, to wam podbija o jeden procent golda, Gold Finda i to jest gold tylko i wyłącznie za zabijanie mobów. jeden procent to pomyślcie, ile musicie mobów zabić, żeby te trzydzieści golda z tego jednego procenta wyciągnąć. To są pewnie setki, jak nie tysiące godzin farmienia, a macie tutaj od razu golda i możecie go w coś zainwestować, także to jest mega trap. Dalej mamy dwie skrzynki z ascendowym gearem, to jest mega zajebista sprawa dla nowych graczy, ponieważ oszczędza wam robienie craftingu, oszczędza wam materiały, spirit shardy i wszelkiego rodzaju inne półprodukty, które są czasami stimegate'owane. Można je oczywiście kupić na trading poście, ale jak nie macie ascendowego gearu i chcecie go skrafcić, potrzebujecie wykupić to wszystko, nawet ewentualnie jak go chwilowo nie potrzebujecie, no to może będziecie chcieli zrobić nową postać. Te skrzynki się resetują co, mm, co ligę, co sezon, więc za czterdzieści siedem dni będą nowe. Mega opłaca się to kupić. Tutaj mamy jedną broń i trzy armory, więc jak kupicie teraz i sobie kupicie na kolejny sezon, nawet jak za dużo nie gracie, no to macie sześć części ascendowego armoru i dwie ascendowe bronie. Tutaj z tego co wiem nie ma wszystkich statystyk, Ale te statystyki w razie czego możecie sobie zmienić. Od razu Wam pokażę, jak wchodzimy na wiki Stat Changing, link będziecie mieli w opisie i w zależności od tego, czy to jest ascendowa broń, czy armor, potrzebujemy oczywiście brońkę, którą chcemy zmienić na inną, Exotic Inscription albo Insygnię. pięć Ecto i Anthology of Heroes to kupujemy u babeczki, która jest przy Mystic Forge'u za dziesięć Spirit Shardów. Powiedzmy, że nie wiecie, jaki inscription albo insygnię wybrać, no to klikacie sobie w ten inscription i tutaj znajduje się cała lista z tymi atrybutami i możecie wybrać po atrybucie bądź po nazwie. Czasami te nazwy się różnią, więc po nazwie ciężko będzie znaleźć. Po atrybutach myślę najszybciej i większość da się kupić, jak widzicie, na, na trading poście. Niektóre są account bound, więc trzeba mieć recipe i je skrafcić w, w benchu. Na przykład chcę ritualista, no to on jest nie do kupienia na trading poście, potrzebuje recipe. I tutaj macie opisane, jaki to jest recipe, na przykład nie wiem, skąd go zdobyć, to klikam sobie tutaj i mamy Acquisition, Vendora, Area, Zone, Saiduc Province, to jest End of Dragons dodatek, no i oczywiście koszt. Kolejne są Transmutation Charge, które służą do zmiany skinów. Jak mamy skina w wardrobe jakiegoś odblokowanego i chcemy go zmienić, no to potrzebujemy ten Transmutation Charge. Na początku gry za dużo ich nie ma, więc jak wam brakuje i chcecie zmienić skina, no to można go kupić tutaj. Build Storage Expansion to nie jest build template, od razu mówię, więc nie pomylcie, bo template'y mamy tutaj u góry, tak samo jest też na buildzie. A ten storage to jest to, co mamy tutaj. Ja z tego osobiście nie korzystam, więc dla mnie to jest bezużyteczne, no ale jak ktoś może z tego korzysta, no to tutaj możecie sobie kupić do tego rozszerzenie. Jak już jesteśmy przy template'ach, no to mamy tutaj właśnie build template i to jest rzeczywiście template, który tutaj odblokujemy. Kłódkę można kupić dwa, więc czwarty i piąty template będę miał i to mi odblokuje tylko na build, na equipment są osobne template'y, których tutaj niestety nie ma, więc trzeba je kupić za gemy. Kolejny jest Upgrade Extractor. To służy do wyjmowania runek bez niszczenia armoru. Jak macie na przykład jakąś bardzo drogą runę, powiedzmy macie Exotic Gear i wrzuciliście tam runki, no nie wiem, Scholara. Scholar runy są dość drogie, po cztery pięć golda. No to możecie takim kitem je wyjąć bez niszczenia armoru. I wtedy będziecie mogli na przykład włożyć te runy do ascendowego gearu, który kupiliście z Wizard's Vaulta. Inną opcją też jest wyjmowanie runek Black Lion Salvage Kitem, to od razu o nim powiem, bo ten przedmiot działa bardzo podobnie, tylko że on salvage'uje przedmiot i też wypluwa runę. Macie sto procent szans na Recovering Upgrades, więc no to jest normalny salvage kit, a to po prostu wypluwa runkę. No ale generalnie te przedmioty tak działają i jak potrzebujecie któryś, no to możecie go tutaj zakupić. Revive Orby, nie da się ich używać na rajdach, na P V P, na W V W. Najczęściej one są używane po prostu gdzieś na wysokich fraktalach, na challenge modach. Jak ktoś tam przez przypadek się wywali, bo zrobił błąd, a są one-shotujące mechaniki, no to taki Revive Orb się wtedy przydaje, no ale to gdzieś tam też na końcu, jak wam punkty zostaną, to się kupuje. Albo no, też w sumie nie musicie tego od razu kupować, tylko jak się wywalicie, zawsze można Wizard's Vaulta odpalić i to sobie kupić na bieżąco. Kolejne są Vision Krystale, one są wykorzystywane do krawcenia ascendowego gearu. I jak robiłem tą serię Zero to Hero, no to rzeczywiście ten Vision Crystal się przydał, bo były problemy ze Spirit Shardami, a żeby go skrafcić, to potrzeba Spirit Shardów i innych materiałów. Więc rzeczywiście, jak wam zależy szybko na ascendowym gearze, to ten Vision Crystal jest spoko i można wydać na niego punkty, ale ogólnie to oprócz ascendowego gearu to się raczej nie przydaje. Na Obsidian Shard jest dużo więcej innych, przyjemniejszych sposobów, żeby je zdobyć. Za jednego Spirit Sharda pięćdziesiąt punktów to jest mega zdzierstwo, także nie polecam. Mystic Clovery jak najbardziej, jak planujecie robić legendarki, kupić, bo można tylko dwadzieścia, a do legendarek tam jest potrzebne, to zależy jaka legendarka, tam trzydzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. No i o kicie już było. I przedmioty nam się skończyły, także dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się podobał i chcecie być na bieżąco, łapka w górę, komentarz i oczywiście subskrypcja będą bardzo mile widziane. I oczywiście jeśli mielibyście jakieś pytania co do G W dwa, bądź jakiś taki bardziej rozbudowany temat, chcielibyście, żebym ogarnął wam postać, to możecie zajrzeć na Discorda albo złapać mnie na streamie na Twitchu i będziemy wszystko na bieżąco ogarniać. Także trzymajcie się i do następnego, hej!